Siemaneczko, witajcie w nowym odcinku. A dzisiaj odwiedzimy trzy najlepiej oceniane miejsca w Warszawie, jeśli chodzi o pizzę neapolitańską. Zamówimy tam po jednej typowej pizzy, ocenimy świeżość składników, jakość ciasta, sosu, oliwy i wydam Wam swoją opinię. Dochodzimy do lokalu. Tak tutaj wygląda ocena. Daddy Cool. Salami pikante, spinata, boczek, cebula czerwona. Zobaczcie, co dostałem. Nożyk. Można się wczuć w rolę kucharza. Jeszcze jestem bez śniadania, więc tak mi się chce jeść. Rzucimy sobie na talerzyk. Dobra. Pierwszy kęs. Jak ja to kocham. Ciasto cieniusieńkie w środku, bardzo delikatne. No, nie ciągnie się, nie jest takie gumowe, bo czasami to się zdarzało w tego typu miejscach. Jest bardzo dobre ciasto. Już czuć, że słyną z tego. Pomidorki najwyższej jakości. Czuję się trochę jak na wakacjach, szczerze mówiąc, bo sos, pomidorki są tak świeże. Rozmawiałem z kucharzem, mówili mi, że zarówno oliwę, jak i całą passatę, wszystko jest sprowadzane bezpośrednio z Włoch. Nie ma fuszerki. Wrony siwe lecą za mną wszędzie. Zarówno ser, jak i inne składniki na pizzy są naprawdę, że tak powiem, pierwszej, pierwszego sortu. Włoska kiełbasa. Oliwa bardzo delikatna, czuć lekki aromat czosnku. Rozmawiałem z właścicielem, powiedzieli, że robią to na miejscu. Nic dodać, nic ująć. A tak w ogóle ogłaszam konkurs. Osoba, która polubi film, da suba i napisze najbardziej kreatywny komentarz odnośnie tego, jak skomponowałaby własną pizzę neapolitańską, ma szansę wygrać sos z ich lokalu. Tak wyglądają te ich oliwy. Oliwa jest sprowadzana bezpośrednio z Włoch, natomiast aromatyzowana jest tutaj, tutaj w lokalu. To się musiało tak skończyć. Lecimy dalej.
Tak to właśnie wygląda pizza Quattro Stagioni podzielona na cztery części. Podziabałem już jeden kawałek. Mogę powiedzieć tak, jeśli chodzi o ciasto, w mojej opinii lepsze było w poprzednim lokalu. Nie mówię, że to jest złe oczywiście, bo, bo jest bardzo dobre, ale szczerze uważam, że tam to było lepsze. Lecimy dalej, jeśli chodzi o, o składniki. Szyneczka bardzo dobra. Widać, że nie jest to typowa szynka z marketu. Oliwki, pieczarki, widać, że z wyższej półki. Myślę, że pod tym kątem nie odstają poprzedniemu lokalowi. Jeszcze zobaczymy karczocha, bo tutaj z tymi karczochami też jest różnie. Wydaje mi się, że to są typowe karczochy z puszki, z ziołami. Aczkolwiek nie uważam, żeby było to coś złego, bo no, nie sądzę, żeby ktoś tutaj hodował karczochy. Słuchajcie, skosztujemy jeszcze oliwy. Na plus dla mnie osobiście na pewno jest to, że jest ostrzejsza. Natomiast wydaje mi się, że sama jakość oliwy w tamtym lokalu była wyższa. Sos pomidorowy, bardziej kwaskowaty. Co mogę więcej powiedzieć? Uważam, że pizza jest wysokiej jakości. W moje gusta bardziej uderzyła tamta, dlatego będzie ciut ocena tutaj niższa, co nie zmienia faktu, że to miejsce jak najbardziej godne polecenia i duże propsy z mojej strony. Gola, gola, strzelcie gola! Podobno najwyższa ocena według Google'a. Chodźcie, sprawdzimy. To jest mój wybór na teraz. No, słuchajcie, powiem wam tak. Pizza Diavola już mi się podoba, bo widzę, że jest od serca sera. Już jakiś plusik do oceny leci. Zobaczymy, jak z jakością tego sera. Mozzarella jest pyszna, ciasto delikatne. Przypomina mi trochę ciasto z pierwszego lokalu, w którym byliśmy dzisiaj. Kiełbasa pepperoni. Zobaczcie tutaj. Jakość jego jest wybitna. Dla mnie na pizzy nie ma nic lepszego. Jeśli chodzi o kolejną rzecz, czyli sos. Tutaj bym się lekko przyczepił, bo te pomidory są lekko kwaskawe. Najprzyjemniejszy sos pomidorowy pod, pod składnikami dla mnie był w pierwszym lokalu zdecydowanie. Świeżość składników, o tym, o tym jeszcze nie powiedziałem ogólnie. Czuć, że jest to, jest to najwyższa półka, ale jeśli chodzi o całokształt, to naprawdę wszystkie trzy pizze są wybitne. Dostaliśmy tutaj też trzy oliwy. Zobaczymy, jak ich jakość.
Trzask. Trzask. I trzask. <laughs> Mm. Pyszna jest ta czosnkowa. Już poczułem jej smak. Jeśli chodzi o czosnkową, to ci mają najlepszą, naprawdę. Obiektywnie mówię. Oliwa jest bardzo dobrej jakości. No dobra, słuchajcie, tak wygląda ocena tego lokalu. Już widzicie, jaki jest werdykt, kogo oceniłem najwyżej. To by było na tyle. Nie zapomnijcie zostawić suba, dzwoneczka, żebyście nie ominęli kolejnych filmów. Będziemy wrzucali co niedzielę, tak jak Wam obiecałem. Buźki.